W poniedziałek dwudziestego czwartego maja odbyła się trzydziesta trzecia uroczysta sesja Sejmiku Województwa Śląskiego z okazji Metropolitalnego Święta Rodziny. Udział w niej wzięła inicjatorka i koordynatorka wydarzenia, prezydent Zabrza, doktor Małgorzata Mańka-Szulik.
Czternasty raz już w metropolii mówimy o wadze rodziny. Cieszę się ogromnie, że Sejmik Województwa Śląskiego już któryś rok z rzędu podejmuje tematykę rodziny, bo dokładnie pandemia pokazała nam, jak ważna jest rodzina.
Myślę, że możemy być wdzięczni, że kiedyś powstała taka inicjatywa, szczególnie mówię to w imieniu Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej, bo rodzina jest w centrum uwagi naszego rządu, a to święto już przecież ma swoją tradycję, czternasta edycja, tym bardziej, że teraz pod takim bardzo dobrym tytułem Rodziny Dom Bezpieczna Przystań, wszyscy mamy świadomość, że rodzina jest podstawą bytu kraju, regionu i nas wszystkich. Też, dlatego też wspieramy nasze rodziny.
Podczas nadzwyczajnej sesji radni jednogłośnie przyjęli oświadczenie Dom rodzinny – Bezpieczna przystań.
Pierwszy raz w dwa tysiące szesnastym roku udało się tutaj z mojej właśnie inicjatywy stworzyć pierwszą sesję poświęconą Metropolitalnemu Świętu Rodziny. I to trwa. I z tego się cieszymy, że w tym roku również po raz kolejny tutaj w Urzędzie Marszałkowskim spotykamy się wszystkimi, możemy pięknie mówić o rodzinie, możemy pięknie tę rodzinę wspierać, a przede wszystkim spełniać oczekiwania i potrzeby do jej rozwoju.
Podczas tego wydarzenia, tej inicjatywy e, można podkreślić właśnie, to znaczy można, trzeba podkreślać e, rolę, jaką pełni rodzina w naszym społeczeństwie i w życiu każdego z nas.
Uroczysta trzydziesta trzecia sesja Sejmiku była także okazją do dyskusji na temat współczesnych rodzin.
Ostatnie miesiące pokazały nam, jak bardzo warto stawiać na rodzinę. Oczywiście to były chwile próby, ale myślę, że z tej próby wszyscy wyszliśmy mocniejsi. Tak więc nadal chcemy pokazywać siłę rodziny, nadal chcemy wskazywać właśnie na rozwój rodziny.
Dla mnie rodzina jest czymś bardzo ważnym, najważniejszym generalnie, czymś, co no, fundamentem, myślę, mojego życia.
Wiemy, że rodzina to wszystko. Rodzina to społeczeństwo, rodzina to państwo, rodzina to Kościół. I dlatego tę najmniejszą komórkę społeczeństwa, jak mówimy socjologicznie rzecz ujmując, no potrzebuje naszego wsparcia, naszego docenienia.
Czternaste Metropolitalne Święto Rodziny potrwa do szóstego czerwca. Jak co roku przygotowano wiele wydarzeń dedykowanych właśnie rodzinie. To między innymi konferencje, konkursy, koncerty czy imprezy sportowe. Szczegółowe informacje oraz harmonogram wydarzeń dostępne są na stronie internetowej w w w kropka święto rodziny kropka p l.